Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w studiu na Trackiej pięć w Gazecie Olsztyńskiej gościmy pana ministra Norberta Maliszewskiego, który jest ministrem w Kancelarii Rady Ministrów, z profesorem i doradza panu premierowi, i oraz pana wiceprezesa Stomilu Olsztyn, pana Tomasza Żukowskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak Państwo domyślacie się, będziemy rozmawiali o sporcie, ale w kontekście, w kontekście też szerzej, nie tylko Stomilu Olsztyn, ale, ale tych, tego wszystkiego, co jest związane z finansowaniem sportu i, i, i po prostu budowaniem marki Stomilu Olsztyn. Panowie, odbyła się dzisiaj uroczystość. Może sami panowie opowiecie o niej i bym prosił najpierw pana ministra Maliszewskiego o to, żeby nam przedstawił ideę dzisiejszej konferencji, o co chodziło i co się takiego wspaniałego stało dzisiaj i z czego Stomil Olsztyn może być, myślę, zadowolony.
Myślę, że dzisiaj jest taki przewrót kopernikański dla klubu. On polega na tym, że z jednej strony Stomil Olsztyn to jest taka duma Warmii, to jest klub, który jest najważniejszy tutaj, któremu wszyscy kibicują, który miał sukcesy sportowe, bardzo dobrze prowadził ten sezon, szesnaście spotkań bez żadnej porażki, ale i to był rekord, jeżeli chodzi o właśnie drugą ligę. Z drugiej strony Stomil Olsztyn jest jednym z niechlubnych liderów, jednego z najniższych finansowań, jeżeli chodzi o drugą ligę. To ma negatywny wpływ na rezultaty, to powinno się zmienić i dzisiaj właśnie nastąpił taki przewrót kopernikański. Ta zmiana polega na tym, że klub w końcu ma mocne wsparcie. Tym mocnym wsparciem jest uzyskanie sponsora strategicznego, jakim jest właśnie Energa Grupa Orlen. Dzisiaj została podpisana umowa i w tym przyszłym sezonie klub będzie miał przyszłość w postaci tego, że ma mocne wsparcie, ale jest jeszcze druga sprawa, tak? To wsparcie dotyczy także akademii, bo moim problemem takim generalnie, jeżeli chodzi o właśnie Warmię i Mazury, jest to, że tam, że tutaj jest jak gdyby dużo młodych talentów, ale te młode talenty, jak dojrzewają, to wyjeżdżają do metropolii, do Warszawy, do Gdańska. Bo dlaczego wyjeżdżają? Dlatego wyjeżdżają, bo nie ma takiego miejsca do, do rozwijania się. Trzeba zainwestować w młodych ludzi, stąd bardzo dobrze oceniam właśnie zaangażowanie i dziękuję. Dzisiaj był pan prezes grupy Orlen, Daniel Obajtek, dziękuję mu właśnie za to zaangażowanie. No i cieszę się, że uzyskało, że udało się uzyskać klubowi tak silne wsparcie.
Panie prezesie, yy, która ze spółek, bo, bo któraś ze spółek oficjalnie będzie sponsorem z grupy Orlenu, będzie sponsorem klubu, tak?
Oficjalnie możemy potwierdzić, że sponsorem strategicznym Stomilu Olsztyn została Energa Grupa Orlen.
Okej. Okay. I państwo podpisaliście dzisiaj umowę?
Umowa została podpisana na przyszły sezon, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego jesteśmy z Energą Grupą Orlen. Natomiast jak historia pokazuje, ta współpraca może być przedłużona, jeżeli obie strony będą zadowolone, a my chcemy dać dużo satysfakcji zarówno kibicom, jak i naszemu nowemu sponsorowi, to mamy nadzieję na to, że jeżeli spełnimy ich oczekiwania, to, to będziemy mogli siąść do stołów dokładnie za rok.
Panie ministrze, no w końcu mamy przykład, że spółki Skarbu Państwa odwdzięczają się społeczności, swoim, można powiedzieć też klientom, bo przecież na Warmii Mazury Energa ma swoich klientów, sprzedaje prąd. I rozumiem, no panu to może niewygodnie mówić w studiu takie rzeczy, ale no my wiemy, że pan holował tą, tą całą e, pomysł, żeby jaka, któraś ze spółek Skarbu Państwa zainwestowała w tym regionie, w klub, który, no, w którym nie ma za dużo przemysłu. Wiemy, że to, że to jest, to jest bardziej rolniczo-turystyczny region póki co. I proszę nam powiedzieć, ile to trwało, jak, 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 jak tam zdradzić jakieś kulisy tego całego przedsięwzięcia.
Ja mogę tylko powiedzieć, że cieszę się, że grupa Orlen, która myśli globalnie, czyli zapewnia bezpieczeństwo energetyczne nie tylko właśnie Warmii i Mazurom, ale całej Polsce, działa też lokalnie, czyli wspiera lokalne społeczności właśnie w takich chwilach szczególnych, bo dlaczego to jest szczególna chwila? Bo trzeba jeszcze powiedzieć, że Stomil Olsztyn był o tyle, o drobną, jak gdyby niewiele brakowało, żeby awansował do, do pierwszej ligi. I to jest taka sytuacja najtrudniejsza, tak? Bo jak nie ma szans, to wiadomo, że jest jakiś, powiedzmy, status quo, tak? Ale klub się rozwijał sportowo, miał bardzo wiele szans, no i wtedy mogła być, mogłoby się pojawić taki element, który właściwie grozi już w poprzednim sezonie, tak? Czyli jeżeli się nie udało, no to najlepsi zawodnicy odchodzą, nie widzą perspektyw, więc ja bardzo dziękuję tutaj panu prezesowi Danielowi Obajtkowi, grupie Orlen za wsparcie. No a resztę, no to wiadomo, tak jak gdyby mamy danie, a co tam było, jak to danie było przygotowane, no to kucharzom jak gdyby pozostawmy taką tajemnicę.
No ale ekspresowo się to udało. Jak na takie, tego typu umowy, tego typu rzeczy jak sponsoring, zwłaszcza spółek Skarbu Państwa, No to w sumie bardzo szybko się udało dogadać stronom.
Danie jest wyśmienite, natomiast no to nie trwało, tak jak powiedziałem w niedzielę, że na dobre i na złe, to nie trwało kilka dni, tylko znacznie, znacznie dłużej, ale było trzymane w tajemnicy.
Znaczy ja się tu wtrącę, bo my tą umowę procedowaliśmy siedem tygodni. My po prostu trzymaliśmy w tajemnicy, po prostu trzymaliśmy w tajemnicy, bo biznes nie lubi rozgłosu, eee, wszystkie te szczegóły, więc tutaj to nie tak do końca, że to tak szybko trwało. Oczywiście wy się dowiedzieliście jako media i dziennikarze pewnie wczoraj, natomiast do końca trzymaliśmy w tajemnicy te negocjacje, a one nie były też łatwe, bo my musimy wypełnić wiele świadczeń wobec Energii Grupy Orlen, bo nam nikt za darmo tych pieniążków nie da. To są świadczenia marketingowe, więc musieliśmy to omówić. Tych punktów jest pewnie z trzydzieści, więc proszę mi uwierzyć, że dla prawników, dla, dla, dla działów marketingu obu firm to było wyzwanie, no ale jakby dobiliśmy do końca i ta umowa jest podpisana, z czego się bardzo cieszymy, bo to jest krok milowy i z dużą, z dużym optymizmem podchodzimy do przyszłego sezonu.
Rozumiem. Panie prezesie, czy my możemy powiedzieć, jaki budżet jest mniej więcej rząd wielkości potrzebny, żeby taki klub funkcjonował właśnie w drugiej lidze?
Znaczy się, znaczy, oczywiście, że możemy powiedzieć, no jakby
Ogólny budżet.
Można porównać z Motorem Lublin.
e, bu, można się porównać z Motorem Lublin, gdzie ten budżet, e, z tego co słyszeliśmy, oczywiście nikt tego nie powie, to jest kilkanaście milionów złotych.
O, i tak.
E, Nasz budżet w tym roku był trzy i pół miliona złotych, a biliśmy się z nimi jak równy z równym w finale baraży na boisku. Byliśmy zdecydowanie lepsi, oczywiście w tych rzutach karnych przegraliśmy mecz. Natomiast no, e, wie pan, budżety są bardzo różne, bo są kluby, które dysponują bardzo skromnym budżetem, tak jak my, a musimy sobie radzić, a są kluby, które dysponują dużym budżetem i nic nie osiągają. Więc wydaje mi się, że najlepiej to zbilansować te działania i, i, i um, tak, żeby jakby nie patrzeć na pieniądze, bo jakby tutaj też dzisiaj rozmawialiśmy, pieniądze nie grają. My to pokazaliśmy. Gra zaangażowanie, miłość do klubu, wierni kibice, dobry zarząd, to tak naprawdę gra. Oczywiście bez pieniędzy się niczego nie zrobi. Być może te sto tysięcy czy dwieście więcej w naszym budżecie sprawiłoby, żebyśmy tego gola strzelili. Można gdybać oczywiście, natomiast my tak do tego nie podchodzimy. Od lat warunki w Olsztynie są skromne i staramy się w nich radzić. Wydaje mi się, że radzimy sobie bardzo dobrze. A teraz no, myślę, że no, tutaj ten nowy sponsor i to, to, to całe zamieszanie i euforia związana z tym, że mamy sponsora strategicznego, spowoduje, że będziemy walczyć o, o awans w przyszłym sezonie. Tego byśmy sobie życzyli dla siebie, dla kibiców.
Rozumiem. Panie ministrze, jest jeszcze taka kwestia, o której pan zresztą wspomniał, ale prosiłbym o dwa słowa więcej, bo Orlen W tym wypadku Energa, jedna z jej spółek, oczywiście sponsoruje klub i wszyscy patrzą na pierwszy skład, jak gra, wygrywa, przegrywa. No my wiemy, że do ostatniej chwili, bo gazetę nawet żeśmy, że tak powiem, maksymalnie czekaliśmy, jaka będzie pierwsza strona. Mieliśmy dwie wersje, jedna, że, <laughs> że Stomil <laughs> awansował, druga, nie, no niestety może w przyszłym sezonie. I do ostatniej chwili musieliśmy poczekać na wyniki meczu, żeby, żeby się to znalazło na jedynce na drugi dzień. Więc tak, przeżywała tutaj redakcja też mocno ten, tą, tą całą sytuację i obserwowaliśmy. Natomiast y, to są też pieniądze no, państwowej spółki, ale to pan wspomniał, dla młodzieży, tak? Pan prezes mi powiedział, że ma bardzo prężną szkółkę piłkarską, to pewnie jeszcze dwa słowa o tym powiemy. Natomiast no, to są pieniądze nie tylko dla pierwszego składu, tak, który gra i, i, i różnie oczywiście wyniki sportowe to już jest zawsze pewna niewiadoma, wiadomo o co chodzi. Natomiast yy, no to, to jest tylko sport przecież i różnie może się zdarzyć. Natomiast te pieniądze idą też na rozwój młodzieży, tak?
Tak, zdecydowanie kilkaset dzieci może ćwiczyć w akademii. Ja sam pamiętam też tutaj akurat z rodziną, która pracowała w Stomilu. Na przykład byłem uzdolniony, tak powiedzmy, byłem talentem takim piłkarskim, ale to były inne czasy, brakuje wsparcia, trochę inną ścieżką poszedłem.
To w jakim klubie pan wtedy?
Nie, to akurat były takie ligi podwórkowe i tak dalej, ale no dobrze, dobrze mi szło.
A.
Dzisiaj jak dostałem koszulkę z dziewiątką, to się ucieszyłem, bo to, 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 to
No, Lubański też zaczynał na, od gry na podwórku, a Brazylijczycy na plażach, tak?
i teraz, i teraz dla mnie to jest jak gdyby bardzo ważne, bardzo, bardzo, bardzo istotne, bo ja patrzę, jaka jest migracja wewnętrzna w Polsce, tak?
I
I kłopot jest taki, że na Warmii i Mazurach cały czas jest problem, że jednak właśnie ci młodzi ludzie, te młode talenty wyjeżdżają. I to, co jest takim celem strategicznym, jeżeli myślę o tym regionie, to właśnie inwestycje. Inwestycje nie tylko w drogi, chociaż drogi budują zamożność społeczeństw, to wiemy tak jak gdyby, że jak będzie ta droga, to będą firmy, będą podatki, będą miejsca pracy, ale także w młodych ludzi, tak? To też w edukacja, w edukacji jest, są inwestycje, ale także w sport. To jest inwestycja chociażby w Stomil Olsztyn, ale też chociażby w Olsztynie będzie hala, gdzie będzie profesjonalne miejsce do uprawiania szermierki. Jest powiedzmy sporo medalistów właśnie Mistrzostw Polski w Olsztynie. No i też inwestujemy, czyli jest wsparcie ze strony Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, samego pana premiera, w budowę właśnie takiej hali i są też sukcesy, tak? Czyli piłkarskie, sukcesy w szermierce. Pewnie można by było jeszcze sporo jak gdyby takich dyscyplin wymieniać, ale mi chodzi o, jak gdyby o, o, o taką, takie podsumowanie. Także my musimy potraktować ten region jako strategiczny. Inwestycje w bezpieczeństwo, owszem, tak, no bo wiemy, kto jest sąsiadem. Tych inwestycji jest bardzo dużo, to są też miejsca pracy, ale także inwestycje w rozwój ludzi, którzy tutaj mieszkają, bo te tereny były jednak w dużej mierze poprzednio zapominane.
No sport się trochę wiąże, tak, z obronnością, z obroną terytorialną, z wojskiem, tak, to mówimy o wychowaniu fizycznym, o, o tym, co w współczesnym świecie kuleje. No to chyba tylko w Stanach Zjednoczonych są w sobotę w szkołach no, sportowe zajęcia typu baseball czy inne. U nas trochę jest mniej tego W F u ciągle, za mało myślę. Panie prezesie, jeszcze pytanie, ile, ile, ile dzieci, młodzieży szkolicie, uczycie gry w piłkę?
W tej chwili w naszej akademii trenuje około pięciuset dzieciaków i młodzieży, ale chciałbym wrócić tutaj do Pana wcześniejszego pytania, bo jakby wspieranie akademii jest oczywiście bardzo ważne, natomiast proszę sobie wyobrazić, że robiliśmy taki filmik i zadaliśmy pytanie, jedno pytanie dziesięciu dzieciakom, jakie jest Twoje marzenie? To dziewięciu na dziesięciu powiedziało, chciałbym grać z herbem Stomilu Olsztyn na Piłsudskiego. Czyli pierwsza drużyna jest o tyle ważna, że te dzieci mają marzenia. One nie trenują dzisiaj ciężko, bo trenują, one chcą grać w Stomilu Olsztyn w przyszłości. I to jest piękne, dlatego chcemy im to umożliwić. Bez silnej pierwszej drużyny jest to niemożliwe. Bez perspektyw dla tych dzieci nie, dlatego że my nie jesteśmy w stanie dzisiaj konkurować z ofertą dla młodych ludzi, które przy, przychodzą z Warszawy, Gdańska, Płocka i innych ośrodków, a chcielibyśmy zatrzymać tą najzdolniejszą młodzież tutaj w Olsztynie po to, żeby wróciły do nas te czasy, bo jak pan wie, graliśmy w Ekstraklasie i e, ta drużyna ekstraklasowa, która radziła sobie przez wiele lat z powodzeniem, była w większości złożona z ludzi stąd, z regionu. E, marzy nam się to, dlatego w tamtym roku podjęliśmy decyzję o tym, że będziemy wspierać em, lokalnych, jakby opierać drużynę na, na, na piłkarzach z, z regionu e, i rzeczywiście ten wy, wypaliło to na tyle, że walczyliśmy o awans. I to tak realnie walczyliśmy o awans, więc jakby idziemy w tym kierunku, chcemy, żeby te dzieci mogły spełniać swoje marzenia właśnie w przyszłości w drużynie Stomilu Olsztyn.
Mhm. Czyli rodzice, jak zauważą u swoich dzieci jakieś uzdolnienia piłkarskie, tak, to mogą się do was zgłosić?
Tak, zapraszamy serdecznie wszystkie dzieci, które, które kochają grać w piłkę nożną. E, jesteśmy do dyspozycji, ale też chciałbym powiedzieć, że jakby tu pan minister wspomniał, jakby aktywność, aktywność jest bardzo ważna. My jesteśmy, akurat robimy piłkę nożną, tak? Natomiast wszelka aktywność, zacznijmy żyć w realu, nie w wirtualu i um, chciałbym, żeby tak myślały samorządy, żeby tak myśleli wszyscy, dlatego że dzisiaj mamy dużo zagrożeń wynikających właśnie z tych wszystkich telefonów, No ja patrzę na to z przerażeniem. Ja bym chciał, żeby te dzieci ten czas spędzały na boisku i to nie ma znaczenia, czy to jest boisko piłkarskie, siatkarskie, kort tenisowy, żebyśmy znaleźli inne wartości, a sport to są wartości, naprawdę, sport to są wartości. I na ile nas stać, ile możemy, to, to chcemy zaszczepić te wartości u dzieci i mam nadzieję, że, że robimy to w miarę dobrze, chcemy robić jeszcze lepiej.
Tak, tym bardziej, tym bardziej Polska, że Polska osiąga duże sukcesy, tak, w różnych dyscyplinach, no, w lekkiej atletyce na przykład, przecież były takie zawody, takie zawody, już nie pamiętam, Mistrzostwa Europy, gdzie Polska to była pierwsze miejsce zespołowo, tak, no to pokonała duże potęgi przecież w lekkiej atletyce europejskie, no, udział w Mistrzostwach Świata też w sumie udany, no wyjście z grupy, tak, przegranie no, z, z mega przeciwnikiem, nie, nie z byle kim, no to nie jest ten, tak samo siatkówce, no nie mówmy, prawda, no jest wiele, wiele takich dyscyplin. Trochę na przykład ta Liga Mistrzów nam trudno, żeby wychodziła, bo tam już są bariery no, po prostu finansowe i ściąganie przez najlepszych zawodników, przez najlepsze kluby najlepszych zawodników ze świata, więc to jest kompletowanie składów, na które nas po prostu fizycznie, finansowo nie stać. No ale nie o to chodzi. No, chodzi o to, żeby, żeby jak gdyby też wychowywać ludzi, żeby oni po prostu robili Iga Świątek. Po prostu chodzi mi o to, że to jest też taki, może być taki pomysł na życie, na zrobienie kariery, na i taki wymierny, czyli te sukcesy dzisiaj też idą w parze z jakimiś przyzwoitymi pieniędzmi zarabianymi, których można się utrzymać i to nieźle i tak dalej. Także, yy, także ten sport, to co pan prezes powiedział, tak, to jest, to jest słuszna idea, żeby, żeby zachęcać młodzież, żeby jak najwięcej ludzi uprawiało sport.
Panie redaktorze, nie każdy zostanie sportowcem zawodowym, natomiast idę o zakład, że każdemu sport pomoże w życiu, bo to uczy rywalizacji, przebywania w grupie, e, bardzo dużo różnych wartości. E, e, oczywiście.
Pokonywanie słabości. Tak.
Znaczy jedną rzeczą to jest sport taki rekreacyjny i ważna jest ta aktywność, no ale drugą sprawą no to jest to, o czym powiedzieliśmy, tak? Czyli barierą jest finansowanie. To jest tak, że jeżeli ktoś będzie talentem, to za chwilę nie będzie tutaj pracować w Olsztynie, tylko będzie, pojawi się w Warszawie. Dla mnie problemem jest to, że właśnie takim niechlubnym jednak właśnie liderem, jednym z liderów tego rankingu, żeby tak powiedzieć precyzyjnie, tak jak gdyby niskiego finansowania, jest właśnie, a właściwie do tej pory był Stomil Olsztyn. I dla mnie istotne jest to, aby te młode talenty zostawały, bo jak będzie talent z Olsztyna zdobywać, e, będzie, będzie liderem e, jakichś rankingów, no to stanie się bohaterem, tak? Jak się stanie bohaterem miejscowym, no to właśnie tutaj na Warmii i Mazurach ten sport będzie dużo bardziej popularny. I, i to jest istotne, aby było źródło finansowania. My ma, mamy w tle, powiedzmy, zdjęcie stadionu Stomil Olsztyn.
No, nie widziałem takiego województwa, miasta wojewódzkiego, którego, który miałby właśnie stadion tak źle wyglądający. Tak? To znaczy to trzeba zmienić. Oczywiście nie od razu stadion.
No jeszcze w duży, relatywnie tak. w dużym mieście, no bo to nie tam sto pięćdziesiąt trzy tysięcy, to nie jest małe miasto. Na jeden stadion porządny, fajny, to, to takie miasto powinno stać, tak?
Oczywiście. W niektórych województwach, no, nawet w małych miasteczkach są dużo lepsze.
Czyli apelujemy do pana prezydenta Grzymowicza o stadion, tak?
Albo nawet o projekt, który zawierałby możliwość etapowania, remontowania, modernizowania tego stadionu.
Tak.
Apelujemy już od dawna, więc mam nadzieję, że dostaniemy odpowiedź pozytywną na ten apel, bo naprawdę jesteśmy jedynym miastem wojewódzkim dzisiaj, w którym nie ma nowego stadionu albo nie rozpoczęła się budowa nowego, nowego stadionu. Czyli jest to bardzo niechlubny ranking, w którym jesteśmy outsiderem.
I ważne jest nie tyle, żeby powiedzmy pisać jakieś pisma, jak gdyby, które są, pokazują niemoc, e, czyli pisać pisma z prośbą, żeby ktoś wybudował stadion, tylko mieć projekt przygotowany, który musi właściciel sfinansować, bo, bo nikt inny nie sfinansuje, projekt modernizowania tego stadionu, trybuna po trybunie, rozpisane na lata i wtedy zgłosić do programu inwestycji strategicznych i środki się wtedy znajdą.
Czyli rozumiem, że pan minister tutaj mówi o tym, że jest możliwość poszukania pieniędzy, nazwijmy to w, gdzieś tam w podpisie w puli rządowej.
Musi być projekt, bo zawsze jest tak, że jak się patrzy na programy rządowe, no to bez tego projektu no nie ma finansowania. Ani razu stadion Stomil Olsztyn nie został zgłoszony do programu inwestycji strategicznych i myślę, że w przyszłej kadencji, jeżeli zostanie wypełnione to podstawowe zadanie w postaci przygotowania projektu etapowania, modernizowania stadionu, można będzie w tych kolejnych odsłonach programu inwestycji strategicznych, a pan premier powiedział, że jeżeli będziemy dalej rządzić, no to ten program inwestycji strategicznych będzie realizowany. Zauważmy, że do tej pory są projekty na sześćdziesiąt trzy miliardy złotych, a chociażby ta dotacja uzupełniająca dla Olsztyna, czyli to, co właśnie ostatnio, o czym mówiliśmy, to jest ponad trzydzieści siedem milionów. No może trzeba jak gdyby w końcu podjąć takie decyzje, żeby przygotować projekt, który zakłada modernizację tego stadionu i wtedy ta sytuacja się też zmieni.
Dzisiaj stadion chyba ze cztery tysiące, tak? Mieści kibiców, cztery i pół tysiąca.
cztery i pół. Nie zmieściliśmy kibiców na ostatnim meczu. Myślę, że
Bilety się wyprzedały w ciągu...
w dwadzieścia godzin. Myślę, że gdybyśmy mieli stadion na piętnaście, to też byśmy go zapełnili.
No ale przynajmniej dziesięć tysięcy, tak? dziesięć do piętnastu.
Myślę, że tak. Znaczy pamiętajmy, że były dwa sezony, kiedy graliśmy w Ekstraklasie, że mieliśmy najwy-, najwyższą frekwencję w lidze i tutaj zapotrzebowanie na sport i piłkę nożną jest bardzo duże. E, dzisiaj ten stadion zniechęca i jakby tutaj nie ma o czym mówić, ten stadion zniechęca. Tam nie ma toalet, są to i toje na zewnątrz.
No, jest w stanie opłakanym. To trzeba być naprawdę wyjątkowo kochającym klub kibicem, żeby tam, tam chodzić. I no, to pokazuje historia w każdym mieście, gdzie budowany jest nowy obiekt. Z tych takich starych raptem frekwencja rośnie kilkukrotnie. My też byśmy mieli, ja, my byśmy byli atrakcyjniejsi dla sponsorów, dla telewizji, dla wszystkich. Dzisiaj nie jesteśmy. Więc jest to bardzo ciężko.
No też rodzin, no bo trudno przyjść z dziećmi, mieć to i to i to już w ogóle.
Nie zgadzam się, na naszym stadionie jest mnóstwo rodzin i dzieci. Jest to tak rodzinny stadion, że...
Nie, ale to znaczy mówię, że dobra infrastruktura stadionowa przyciąga, no po prostu ludzie się czują bezpiecznie i, i że tak powiem, yy, no łatwiej.
A to na pewno owszem, tak. Znaczy, ludzie się przyzwyczaili do komfortowych warunków.
I, to.
Żyjemy w takiej Europie, w takim, w takiej Polsce, gdzie już nie straszą nas miejsca takie jak nawet ten nasz stadion. No po prostu e, ludzie lubią dobry samochód, mieć ładnie wykończone mieszkanie i w dobrych warunkach obejrzeć mecz.
Tak, ja, ja pamiętam, no nie tak dawno, to już nie mówimy o takich krajach jak Francja, gdzie tam po prostu tych stadionów jest mnóstwo, nic dziwnego, że oni osiągają takie wyniki, bo jak się przejedzie przez Francję, to, to, to poziom, oczywiście trybuny są dostosowane do wielkości miasteczek, natomiast jeśli chodzi o boiska i boiska treningowe i wszystko inne jest na takim poziomie, że, że daleko nam do tego, ale przecież też w Polsce mnóstwo stadionów w małych miejscowościach, na wsiach są świetne płyty nawet do treningów i tak dalej, więc ta infrastruktura rośnie. To nie jest nic takiego, że trzeba tam, nie wiem, zachodniej Europy. Już w Polsce to się poprawia, także, także tutaj na Warmii Mazurach na pewno trzeba ten temat pociągnąć i, i tutaj gazeta na pewno będzie sprzyjać temu, żeby, żeby po prostu powstawały te stadiony i powstawała infrastruktura do treningów profesjonalnych, do tego, żeby, żeby po prostu no, ludzie mogli, mieli gdzie grać i młodzież, i piłkarze. Ja rozumiem, że teraz...
Panie redaktorze, ja przerwę, bo, przerwę, bo nawiążę do tego, co pan powiedział.
Proszę bardzo.
My z zazdrością zawsze patrzyliśmy, tak jak pan powiedział, na kraje zachodnie, jeżeli chodzi o infrastrukturę.
No,
Dzisiaj to w Polsce są najnowocześniejsze stadiony w Europie, bo to są nowe stadiony, nie?
no te duże.
W Polsce zostało zbudowanych kilkadziesiąt nowych stadionów. W Europie kluby funkcjonują na starszych stadionach, bo one są od lat. No, dzisiaj mamy najnowocześniejsze stadiony w Europie.
No tak. Nie, no tak, oczywiście. No to ja chodzę na mecze reprezentacji, na klub żaden nie, bo w tej chwili nie mam szans na to po prostu czasowo, ale <laughs> tak, no w Olsztynie, tak, oczywiście.
Ale to się zmieni, to się zmieni. <laughs>
No natomiast, natomiast yy, od dziecka z ojcem chodziłem na, miałem sześć siedem lat, jeszcze pamiętam trybuny, to były na, Jak w Stali Mielec to takie, ale na co na żywo oglądałem, tak, no, Latę, Kasperczaka, Szarmacha i tak dalej, ale, ale to było jeszcze takie, dostawiano, jak przyjeżdżał, już nie mówię, jak Real Madryt przyjeżdżał, to takie z cegieł, takie budowano tej deski, no. To takie były warunki, a tu trochę, trochę za chwilę nam Stomil będzie przypominał takie warunki, więc no nie chcemy tego, oczywiście.
No oczywiście.
Też powstało w Polsce mnóstwo hal wygodnych, wspaniałych, tak, i tak dalej, które są na skalę Europy, nie można się niczym powstydzić. Wszelkie koncerty, zawody można robić. Stadionów też mamy w sumie bardzo dużo profesjonalnych, dużych, no w końcu Mistrzostwa Europy żeśmy organizowali. Ja rozumiem, że pan minister teraz jest tutaj no, takim, jakby to powiedzieć, honorowym kibicem Stomilu, tak? Będzie w Warszawie kibicował za Stomilem Olsztyn.
Będę kibicował w Olsztynie. Mam teraz koszulkę z dziewiątką, z chęcią ją będę zakładał i będę się pojawiał na meczach Stomilu. Zapraszam też inne osoby do tego. Co więcej, za dwa tygodnie, tutaj może panu prezesowi oddam głos, może warto jak gdyby też, żeby kibice zobaczyli tego nowego sponsora i nowe koszulki.
E, zrobimy wszystko, żeby za dwa tygodnie podczas memoriału Andrzeja Biedrzyckiego zaprezentować albo w trakcie, albo w, jakby w, zaprezentować nasze nowe stroje.
Może warto tutaj zaprosić.
Zależy to oczywiście od producenta i mam nadzieję, bo będziemy z nimi rozmawiać, że będziemy mogli zaprezentować kibicom nowe, piękne stroje Dumy Warmii.
Ale piknik rodzinny będzie.
Piknik rodziny. Zapraszam wszystkich serdecznie na memoriał Andrzeja Biedrzyckiego. Jest to nasza legenda. E, niestety tragicznie zmarły podczas pracy na boisku e, trener, e, który no, jakby miał sobie pomyśleć o, o, o wszystkich piłkarzach wyśmienitych zresztą w, w Stomilu, to, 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 to zawsze był mój ulubiony piłkarz z racji tego, że nikt nigdy nie walczył tak na boisku jak on. E, I to pamiętam do dziś.
Świetnie. Proszę, panowie, dziękuję bardzo za, za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście umawiamy się i na częściej na monitorowanie całej sytuacji klubu i, i, i tej całej sytuacji związanej z finansowaniem sportu. Może się uda coś więcej, tam mówiliśmy o hali szermierki, ale może jakieś inne projekty. Czekamy na projekt tutaj stadionu, żeby można go było finansować, żeby kibice w końcu w świetnych warunkach i w wspaniałej atmosferze, jak zawsze, ale w wygodnych, że tak powiem, fotelach i na fajnym stadionie oglądali mecze i żeby ich można było, mogli przyjść w większej ilości, a nie tylko cztery i pół tysiąca.
Klubowi życzymy sukcesów, tak? Wejścia do następnej ligi, pierwszej ligi, a potem ekstraklasy i tak dalej, i tak dalej.
Do pierwszej ligi.
I świetnych sponsorów i, i, i tego, żeby się szkółka rozwijała, talenty pojawiały. I dziękuję bardzo za przybycie do studia, za rozmowę. Do zobaczenia do następnym razem.
Do zobaczenia. Chciałem tylko podziękować wszystkim naszym sponsorom, którzy zawsze na dobre i złe są z nami, bo bez nich nie byłoby tego sukcesu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.